Dziś tak naprawdę nie znamy, jakie będzie jutro Ukrainy, naszych przyjaciół zza wschodniej granicy. Niemniej jednak my jako wspólnota samorządowa gminy Włoszczowa solidaryzujemy się i deklarujemy wszelaką pomoc, jednocześnie zapewniając o wszelkiej pomocy, jeżeli taka będzie potrzebna. Szanowni Państwo, w tym trudnym czasie pragnę zaapelować również do mieszkańców, do wspólnoty samorządowej o pełną solidarność ponad wszelkimi podziałami, abyśmy byli solidarni z Ukrainą, ale również abyśmy byli solidarni jako nasza wspólnota samorządowa.
W obliczu niczym nieuzasadnionej agresji Federacji Rosyjskiej na suwerenne państwo Ukrainę, naszego sąsiada i przyjaciela, Rada Miejska oraz burmistrz gminy Włoszczowa wspólnie w imieniu całej społeczności lokalnej wyrażają wsparcie i pełną solidarność z narodem ukraińskim. Wyrażamy stanowczy sprzeciw wobec aktów agresji wymierzonych przeciwko suwerenności i integralności terytorialnej Ukrainy, naszego sąsiada i przyjaciela. Jednocześnie wyrażamy swoje wsparcie i solidaryzujemy się z mieszkańcami Ukrainy. Całemu narodowi ukraińskiemu ślemy wyrazy solidarności i wsparcia. Życzymy, aby wspólnie przetrwali ten trudny czas i aby odzyskali utracone poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Ukraina musi nadal, nadal być wolnym, suwerennym i niepodległym państwem. Jesteśmy z Tobą, Ukraino!